Nie może. Co to będzie?
Anarchia.
Nie.
Chwyty!
Kamil, chodź! Zaśpiewamy!
Kamil!
Kurwa, jak już się wydała! Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli za, za kratami starszych mózgu zrobić ciasto rozwalające żyje miasto. Cały system się już pali, cały system już się pali. Świat wypra na domy, rozpalimy wasze domy! Anarchia! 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 Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli za plecami naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy miasto! Cały system już się pali, cały system już się pali! Świat rozpędza na domy, powalimy wasze domy! Anarchia! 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 Brawa! Ja!
Bingo! Bounce!
Kamil, jak możesz tego nie znać?
Normalnie.
Ka- Kamil nie ma T V N-u.
Uwaga! Anarchia! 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 Anarchia!
Ale musisz rozjebać gitarę gwoździu jeszcze teraz.
A nie mamy gitary już.
Łe.
Nawet takie z gitarki ironia mamy.
<laughs> Powinieneś skazy przynieść!
No bym w sumie rozjebał, bo i takich perkusji próbuję.